Dobra, szybko, nie ma czasu. Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jezu, z przeglądów. Boże, coraz lepsze te lobby mają na tych serwerach. Jakie piękne. Halo, proszę mnie wypuścić. Tak, tutaj jest bardzo dużo rzeczy, bardzo. Tu chcemy dzisiaj pójść. Tu widzę, że jest cave block, jestem ciekawa tego cave blocka. Lol, ile tu jest? Tu nie ma nikogo. Ile tu jest tych trybów? Game mode. O, one block! Czy my tu byliśmy na one blocku? Ja już powiem wam szczerze, że nie pamiętam. Tu mieliśmy chyba też jeszcze nagrać, ale coś mi nie pykło to. Albo mi pykło. Ja już nie pamiętam w ogóle, co ja tam nagrywałam w tych przeglądach, tak szczerze. Ale dobra, ja chcę iść tutaj, bo podobno da się tam zarobić prawdziwy hajs. Tak, jak nam starczy czasu, to pójdziemy jeszcze na Cave Blocka i na One Blocka. Dobrze. A jak nie, to będzie w następnym odcinku z przeglądów. To jest to samo. Dobra. Tak, ja tutaj już wczoraj byłam właśnie, ale tylko sobie stałam chwilę. Cały czas jest ten spam. Tutaj nie da się nic napisać. Znaczy napisać się da, ale ciężko odczytać. Dobra. Tak, ja sobie tutaj wczoraj chodziłam. Zestawy mamy. Można sobie kupić sponsora. Ciekawe, czy jakbyśmy na przykład kupili sobie sponsora, czy te pieniądze by nam się zwróciły. Ciekawe. Sklep z przedmiotami. Stanowiska pracy. O, jakie fajne. Z tego, co ja wiem, to można właśnie zarabiać sobie prawdziwą kasę na mobach. Tak, za chyba zabicie, tak? Dropi kasa, czyli po jednym groszu. No to ile, żeby, nie wiem, 20 zł sobie wydropić. No naprawdę długo tutaj trzeba posiedzieć. O, wyzwania są. Z tego, co widzę, bardzo przypominają zadania starego CubeStorma Skyblocka. Chociaż mi tam mówiono, że one były pisane autorskie, więc nie wiem, jakim cudem tutaj jest to takie bardzo podobne. Teraz już mam jakby, wiecie, że coś chyba nie bardzo ta informacja.
O, zadania niemożliwe. No, czysty Skyblock. CubeStorm. Chyba te zadania na tej edycji pierwszej nie były pisane. Samemu. <laughs> Ale ok. Item shop, czyli co? A. Ranga Elita za 3 dychy, sponsor za 2 dychy, SVIP za dychę, o, VIP za 5 zł, spoko, zestaw kluczy. A, już kojarzę tych. To chyba ja coś grałam tutaj. Coś kojarzę, no właśnie, fan Kozako i fan Zenciak, nie wiem, czy coś nagrywałam z tego. Nic wam nie powiem na ten temat, bo nie mam pojęcia. Miecz dropiący więcej siana. Więcej siana skilli. Ciekawe, czy to działa. Brash od... Spoko. Ja mam tutaj 5 groszy. Aha, jest 5 groszy, dobra. Skycoinsy, pieniądze. Wypłata od złotówki. Pff. Nie no, jak ja już bym miała tutaj grać, to jakieś 5 dych by się przydało tutaj nałapać. Ulepszenie mamy rozmiar wyspy. Aha, czyli to jest Skyblock. Serio? Ulepsz ilość członków. Ilość spawnerów, ilość hopperów. O, to też jakieś znajome. To jest ten Zenciak i Kozako, bo trochę tutaj nie podoba mi się to, że zżynają. O, ranga fan też zwiększa szanse o drop chyba. Turbo Exp, Turbo Cash. No to Turbo Cash też się kupuje, czy co? Dobra, chodźmy jeszcze zobaczyć zawartość skrzynek. Cześć, papuszko. 5, 3, 3. Standardowy kilof. Nie jest jeszcze jakiś inny, o właśnie, do zdobycia. 5, 4, naprawa 3. No, spoko. Elytra, Selvant. Ja grałam kiedyś na takim trybie, ale tam naprawdę, jakby to wam powiedzieć, administracja była trochę ciulowa, bo oni... Ktoś wydropił, naprawdę dało się nawet 2 złote. Ja zarabiałam kopiąc cały czas, bo ja lubię kopać.
I pamiętam taką sytuację, że wydropiłam chyba 10 zł, coś tak 5 zł. I już cała administracja, która była na serwerze, się normalnie zaczęli do mnie tepać. Ja tak patrzę, co się dzieje. A oni normalnie sprawdzali, czy ja mam jakieś cheaty, bo to jest niemożliwe, żebym ja tyle wydropiła. A ja naprawdę siedziałam tam dzień w dzień i kopałam. I po prostu jak zobaczyłam, że oni się do mnie tepają, napisałam skargę na Discordzie, no bo co wy robicie, co wy ode mnie chcecie. Nie pozwalali mi potem w ogóle kopać, zablokowywali mi bloki. Mówię, no rany boskie. Poszłam zgłosić to tam wyżej, ale odrzucili moją tą, więc stwierdziłam, że nie gram tam, bo jakieś <laughs> dziecioki tam grają i nie da się po prostu. Ale to było mega dziwne i nawet nie pamiętam, jak się ten serwer nazywał. W każdym razie jestem ciekawa tego trybu tutaj. Mam nadzieję, że tutaj jak wydropię, no może się da, nie wiem. Więcej niż na przykład jeden grosz, na przykład, nie wiem, 5 zł, to nikt się nie będzie do mnie tepał i myślał, że mam cheaty. Przecież dobrze widzicie, że nie mam cheatów. Zresztą ja nie umiem na cheatach grać, nie podoba mi się to po prostu. Wolę bez. Dobra, chodźmy. Ace Create. A to jest one block. No, tak coś czułam, że to może być one block. A jest faza. O, zajebiście. Nie dość, że one block, to jeszcze cash block. No, czy tam one cash. No właśnie tak patrzę na tą nazwę one cash i tak miałam z tym w głowie, że chyba to jest one block, nie skyblock. Hej, zaczynasz dopiero. No tak, zaczynam. Jezus Maria. No tak. No tak, zaczynam. Czy ja już dostanę jakieś itemki od kogoś tutaj? Nie no, standardowo to my musimy sobie craft. W ogóle jakbyście chcieli, żebym z tego prowadziła taką może miniserię tutaj, jakieś postępy wam pokazywać czy coś, to dajcie znać. Ale tylko postępy, raczej jakieś rozgrywki niezbyt, no bo one blocki są jednak nudne na rozgrywki. Noż ty! Na razie zwierzakom podziękujemy. No, dla mnie... O, skrzyneczka. Dla mnie one blocki. O, ten one block też jakiś taki znajomy, <clears throat> mi się wydaje, to skrzynki nawet. One blocki i jaile, prisony są dla mnie nudne, jeżeli chodzi o nagrywki. Bo tam się nic nie dzieje, bo się tylko kopie. <clears throat> Więc tak.
A czemu mówię, że znajomy nawet skrzynki? Skrzynki wydaje mi się, że jeżeli ktoś tworzy oneblocka, my jeszcze nie tworzymy, ale na pewno będziemy tworzyć u siebie na serwerze, to wydaje mi się, że jest taka możliwość, że można sobie wpisać w konfigu, tak to się nazywa? W pluginie, jakie ma być zawartość skrzynki? Wydaje mi się, że tak. A jeżeli ja po prostu widzę tą samą skrzynkę, którą widziałam na wielu innych już oneblockach, no to lipa. Chociaż nie, jeden oneblock nie miał inne skrzynki. Nie pamiętam, który to był. Jak coś, to wam wrzucę tą zakładkę tutaj, o którym oneblocku mówię, bo na pewno o nim nagrywałam. I tam jest jedyny oneblock, który ma inne skrzynki. I inne wszystko. Fazy w ogóle inaczej się dropi i tak dalej. A jestem ciekawa, czy ja dostaję... Kurde, gąbka mi spadła. Nie, nie spadła mi. Czy ja dostaję, słuchajcie... Jezus, co to? Ale fajne, to jest akurat fajne. Dupa, dupa, co ja mówię? Czy ja dostaję zakopanie? O, czy ja dostaję zakopanie kasy? Chyba nie. Mam 5 groszy dalej. Ciekawe, czy można dostawać zakopanie kasę. <clears throat> Ach, mój głos się już psuje. <clears throat> Dobra. Dobra, świnio, możesz ze mną zamieszkać. Pozwolę ci. <clears throat> Oj. No i co, ten Krzysiu do mnie nie napisał. Chyba nie widział w ogóle mojej wiadomości. <laughs> Napiszę mu jeszcze raz. Może nam da jakieś itemy, jakąś kasę. Kto wie. Halo, bo już się tutaj ciasno robi. A panu podziękujemy! Jezu, co on się jakoś tak, nie wiem, dziwnie ten cofnął. No i cóż. No ale czekajcie, bo ja teraz... Nie, nie zabiłam go, bo on spadł. Ja muszę go zabić chyba. O! Właśnie. I trzeba sobie zrobić mob grinder. Ja do mob grindera potrzebuję flya, bo ja się nie będę pieprzyć z tym. O Jezu, jak się wystraszyłam. Myślałam, że mi spadnie w dół. Więc... A czekajcie, aha, tu mamy na czerwono, dobra. <clears throat> Więc musiałabym kupić rangę z flyem. Ojejku, spadło mi. Nie wierzę. A to w sumie nie fajnie, że spada.
Lol, ktoś ma taki level 100 tysięcy? A level za co jest? 0. Za is level? Dobra, zabijamy go. Chodź tu. Czemu ty dupą do mnie idziesz? Czemu krowę żeś zrzucił? Takie lagi są, czy co? <laughs> Dobra, jestem bogata, mam <laughs> złotówkę i 2 grosze. Dobra, ja się tutaj rozbuduję dalej. <clears throat> Oczywiście z dirta. Pff, nie wiem czemu, ale nieważne. Ale mogą z kobla, prawda? Z półpłytek. No, ale jak zwykle nie pomyślałam. Okej, co my tu mamy? Ziemię mamy. Sobie wszystko powrzucam. O. Jeszcze sobie wykopię tutaj tego dirta, żeby mieć tutaj na ten bok ostatni. No i kurczaczku coś ty zrobił. O, to jest zombiaka chyba słyszę. Proszę się przesunąć. No nie. Zwierzoki! Dobra, czy mi tu starczy tych 5? Nie, więcej, więcej, więcej. Oj, tam jedno to tam, dobra. Zobaczę sobie shop? Nie, sklep? Nie, ja chcę zobaczyć rangi. Która ranga ma flya? No, nawet nie mogę sprawdzić. Pomoc. O, rangi. Rangi. O, dobra. No, a wpisywałam VIP i mi się nic nie wyświetliło. Że ta komenda nie istnieje. O, info na temat wypłaty. O, czekajcie, ile? Najpierw sprawdźmy ile. Aha, posiadasz tyle, dobra. Wypłać. Jak to działa? Do wypłaty hajsu potrzebujesz minimum 20 zł. Stan konta swojego konta sprawdzisz pod ile? A, vouchera, PaySafeCard lub PayPal.
Ale to dostaniemy 20 pełne, bo tam zabierają dość dużo tego, jak to się nazywa, tej prowizji. Jak się streamuje, to ja już ogarniam, że tam jak wysyłają donaty za stówkę, to nie dostaję stówki, tylko 95, więc kurde. Już się o tym przekonałam, a myślałam, że nie ma tam właśnie tego. No ale nie wiem, może jest inaczej. Kurde, przez to, że oni tak spamią, to o, już mi uciekło to, a ja tak wolno czytam. Aha, zgłoś się na Discorda w tikecie podając swój nick oraz dając screena spod topka hajsu. Aha, jest topka hajsu? Ile? 253. Która ma czwórkę. Ja cię pierdzielę. No powiem wam, że teraz otwiera mi się po prostu taki umysł, wiecie, że Jezu, mogę zarabiać grając w Minecrafta. I ja wiem, że na pewno jedna osoba na bank wypłaciła 20 zł. Więc no. Jest to w ogóle nawet na tym? Nie, nie będzie. Nie. Także <laughs> to powiem wam szczerze, otwierają mi się mega fajne drzwi. <laughs> Tylko nie wiem, czy ja będę miała czas na to, bo ja nie mam czasu grać w ogóle na serwerach, przez to seria Skyblock Cube Storm trochę umiera. No ale niestety, ale na takie przeglądy mam czas właśnie. No ale dobrze, mieliśmy, a tak, sprawdzić jeszcze raz pomoc. Co tutaj jeszcze mamy? O, daily. Aha, 30 minut. 17 minut spędziłam? No tak, faktycznie. Dobrze. Rangi, sklep, Skycoins, nagrody. Panel ulepszenia. Dobra, te rangi. SVIP. No patrzcie, nie ma. Czyli musimy iść na spawna z powrotem. No to nie fajnie. Tutaj zestawy. Nie, to są zestawy, to są kity. No i nie dowiem się, która ranga ma fly. Pewnie, nie, czekajcie, sponsor. A elita skąd mieć? Elita ma co? Aha, magiczne klucze i spawner golemów. Spoko. Zestaw gracza. Aha, to jest to. Spoko. <laughs> Wszystko spoko. Tak, dziennej nagrody nie mogę wziąć.
Dobra. Is go. No i cóż, trzeba kopać. <laughs> Ja dzisiaj niestety wypadam, nie będę dzisiaj kopać. W ogóle miałam wbijać rangę w LoLu, bo koniec sezonu jest. No właśnie, miałam. Też nie mam nawet na to czasu. Także jest tragedia, ale na YouTubka zawsze będę miała czas. Tylko no niestety ta jedna seria z Cubestorma, no troszkę u mnie leży. Bo no wiecie, no to trzeba poświęcić trochę czasu, żeby sobie posiedzieć na tym serwerze, pozbierać sobie surowców, kasy i tak dalej. O, jeszcze jeden przegląd muszę nagrać, tak sobie <laughs> teraz przypomniałam. Właśnie o tych surowcach, kurde. No więc na to potrzeba po prostu dużo, dużo czasu i ja nie mam tego czasu. Ja mogę sobie stać na tym serwerze i awczyć, no ale co mi to da, jeżeli ja nie gram. No więc tak to wygląda u mnie na razie. Mam nadzieję, że to się zmieni. Na razie jest lipa. Na razie jest też lipa pod tym względem, że wyjeżdżam w sierpniu. Prawie na cały miesiąc. Mnie nie będzie. Też muszę sobie po prostu coś nagrać, żeby mieć w razie W. Ale później już będę sobie nagrywać tak w miarę normalnie. Tylko zależy mi na tym, żeby po prostu w sierpniu mieć filmy. Żeby się nie martwić tym, że kanał jest pusty, że nic się na nim nie pojawia, dlatego że ostatnio po prostu wyświetlenia są przepiękne. Suby lecą jak szalone i naprawdę dziękuję wam za to. Daliście mi tak ogromną nadzieję, że ten mój kanał w końcu, no po prostu, no nie wiem. <laughs> W końcu ktoś go dostrzega, daje ci suby, w ogóle łapki, no jesteście ekstra, super. Superanckie paputki jesteście. Nareszcie będę miała swoją ekipę takich moich paputków, widzów. Także fajnie, cieszę się bardzo. No i 300 subów niedługo. Mam nadzieję jeszcze, ja to nagrywam, to brakuje 10, ale mam nadzieję, że jak ten film się pojawi, to już jest. <laughs> Chociaż pewnie nie. Ale tak to wygląda. Super. No i tak. Cóż wam mogę jeszcze rzec na koniec odcinka, jakby nie patrzeć. No tak, no bo tutaj sobie kopię, ale zaraz następny odcinek też będzie z tego serwera i pójdziemy sobie na... Ty, a dobra. <laughs> Zestakowały się. Tam, co mówiliśmy, na tego cave blocka pójść i na tego one blocka. Bo ja już tu byłam na tym właśnie serwerze, ale nie pamiętam na jakim trybie.
Także tak. Dobra, czy ja mam właśnie jakiegoś dirta jeszcze tutaj, żeby sobie tutaj postawić? What? Pomyliły mi się przyciski. Pyk. No i zobaczcie, jaką mamy piękną już dużą wyspę. No i tak, żeby sprawdzić tego flya, to pewnie będę musiała wejść tutaj na stronę, żeby sprawdzić. Nie wiem, czy może... O, diaksy. Nice. Czy Was to interesuje, to mogę na szybkę sprawdzić i powiedzieć Wam. O, może wejdę z telefonu, żeby tutaj nie minimalizować. Tu. Craft cube, nie play. O! No to nieźle. Coraz więcej widzę stron z <clears throat> serwerów Minecraft, które mają realizację ze Space Code. I my też będziemy mieć. Tu jest coś takiego, że kupuje się doładowanie portfela i z tego portfela kupuje się rangi. Tylko przykre to jest, że ja nie wiem, która ranga ma flya. I to powinno być napisane. No bo ja chcę sobie kupić rangę, no bo chcę sobie kupić rangę, żeby tutaj trochę poekspić. Żeby mieć tego flya, żeby zbudować sobie ten mob grinder. No i co? I mam pytanie, która ranga ma flya i nigdzie tego nie ma, nigdzie nie ma tej informacji. Bez sensu dla mnie. Co oni tu mają? Regulamin. Jezu, jaki regulamin. Naprawdę trzeba taki regulamin mieć? No dobrze, skoro wy kopiujecie, to ja też to skopiuję. <laughs> Nie no. <clears throat> Aha, to jakiś zrealizuj voucher. O, bardzo dużo tych serwerów korzysta, nawet nie wiedziałam. Z tego Space Code. Ale ja polecam. Ja jeszcze nie mam strony z tego, ale polecam wam. Bardzo szybka realizacja, no ale <clears throat> niestety z mojej strony jest na razie postój. No ale kiedyś na pewno będzie <clears throat> możliwość kupienia sobie u mnie rangi. A na razie jeszcze nie. No dobra, no to kończymy. Ja idę zobaczyć tego one blocka i co tam było? Cave blocka? Tak, Mine Cave'a, coś takiego. Także co, tutaj dzięki wielkie za obejrzonko, ja sobie tutaj będę grała w wolnej chwili, na pewno będę grała. Na pewno będę robić te mob grinderki sobie. Może sobie kupię te, jak to się nazywa? Rusztowania, liany? Nie, bambusy. Z bambusów się robi? Bambusów? Chyba tak.
Tak. <laughs> To jakoś to pójdzie, a potem może się na Discordzie zapytam, która ranga ma flya, może mi ktoś odpowie. Może. No, o, tutaj mamy postęp fazy jeszcze, 41. A czekajcie, jeszcze bym... Nie, nie działa nic. Chciałam zobaczyć, jakie są fazy. Faza. Nie. OB. OB help. P, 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 Z, K, O, Phases jest. O, jakie znajome! <laughs> O, Deep Dark. No dobra, zmienili nazwę, ok. Już się nie będę tak czepiać. Ale tak, ja znam to już. Dobrze. Widzę, że wzięli trochę z tego serwera, trochę z tamtego. No spoko. <laughs> My też się jakby wzorowaliśmy na pewnym serwerze, ale ok. <clears throat> Dobra. No to kończę. Dzięki wielkie, trzymajcie się i paputki.